Moi drodzy, mamy to, przeżyliśmy e, kolejne pochwycenie. Mamy dwudziestego czwartego września w każdej strefie czasowej. E, jak to zazwyczaj bywa e, po takich właśnie datach pochwyceń, które ludzie wyznaczają, czy datach końca świata, następuje próba wytłumaczenia tego, dlaczego te rzeczy się nie wypełniły. Dlaczego te wszystkie wizje, słowa rzekomo od Boga, sny się nie wypełniły. Często takie osoby, które wyznaczały daty, które były przekonane o tym, że to się stanie, zaczynają wypierać rzeczywistość, mówiąc, że one wcale nie mówiły, albo mówiąc, że zostało to przeniesione, albo dokonało się w sposób niewidzialny, jak to bywa w przypadku świadków Jehowy. Jest to również elementem, który występuje w psychologii społecznej, terminem, takie zjawisko jest terminem występującym w psychologii społecznej, nazywa się to zjawisko When Prophecy Fails i polega to na pewnej reinterpretacji faktów po tym, kiedy dane proroctwo się nie wypełni, po tym, kiedy dane proroctwo się nie zrealizuje, się nie ziści. I to jest to, co dokładnie teraz ma miejsce. Moja teoria na to, dlaczego te wszystkie wizje się nie wypełniły, jest taka, że po prostu wszystkie te sny, wszystkie te wizje, wszystkie te rzekomo słowa od Boga pochodziły z pod zwierzchności demonicznych, a nie od Boga. I zazwyczaj to jest ten sam schemat, że jakiś wpływowy człowiek, jakiś lider otrzymuje rzekomo słowo od Boga, przekazuje je, a następnie jest duża rzesza osób, które wchodzi pod wpływ tego ducha i zaczynają powiela- powielać te rzeczy i sami mają fałszywe sny, sami mają jakieś fałszywe wizje i są przekonani o tym, że te rzeczy się wypełnią. Zaczynają widzieć wszędzie, w tym przypadku dwudziestego trzeciego września, zaczynają widzieć dziewiątki, dwudziestki trójki, po prostu na każdym kroku, tak? Na jakichś tablicach rejestracyjnych, wszędzie i diabeł mąci im i te duchy zwodnicze po prostu prowadzą ich do życia w tym przekonaniu, że te rzeczy się wypełnią. Na naszym polskim podwórku również mieliśmy ludzi, którzy twierdzili, że to się stanie dwudziestego trzeciego. Ja sam od takich osób dostawałem wiadomości również na priv, że pochwycenie nadchodzi. Mam nadzieję, że takie osoby spokutują publicznie, choć jak to zazwyczaj bywa, nastąpi wyparcie, nastąpi reinterpretacja faktów i będzie miało dokładnie miejsce to, co mówiłem i to, co występuje właśnie w psychologii społecznej pod pojęciem When Prophecy Fails. Tak czy inaczej, bądźcie gotowi na przyjście Pana, czuwajcie, niech wasze serca nie będą ociążały wskutek obżarstwa, pijaństwa, troski o to życie, bo ten dzień prędzej czy później i tak nastąpi, jednak nie znamy dnia ani godziny.